Okej, a gdzie jest Kanada?
Tu. Nie, tu.
Czy to jest ten cały tutaj kraj?
Nie, nie, na pewno nie.
Nie, to nie jest to?
Na pewno nie.
Wkręcam cię?
Tak.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdzimy, jak Polacy poradzą sobie z mapą świata. Niedawno wydaliśmy naszą nową grę Quiz Matura to bzdura. Jeśli nadal szukacie prezentów na święta, to mamy dla Was super okazję. Tę grę i naszą poprzednią Zostań prowadzącym Matura to bzdura po zniżce kupicie 10% taniej na naszym sklepie maturatobzdura.pl wraz z darmową dostawą, a teraz zaczynamy. Wskaż Egipt.
Egipt tutaj.
Super.
To jest Algieria.
Tutaj mi się wydaje.
To jest Grenlandia.
Grenlandia. Gdzieś tutaj mi się wydaje, albo...
Na północy.
No to dawaj jeszcze.
kurczę, Nie wiem. Tutaj?
To będą te sfery?
No to pokaż, gdzie to może być? Egipt.
No to bym powiedział, że tutaj, no.
Tu?
Nie, nie, nie.
Nie, to nie jest Bułgaria.
Nie, ja z Gegry to ja leżałem w szkole.
No dobra, ale gdzie jest Afryka? To jest Ameryka Południowa.
Tutaj?
To jest Kanada, jakby na południe od Morza Śródziemnego.
No to południe to jest na dole.
Tak. A gdzie było Morze Śródziemne?
No, tu.
Kanada?
Kanada tutaj.
Tutaj? Środek wybieram.
To jest USA.
Kurde.
Kanada jest blisko nas całkiem.
Jest blisko Polski, masz na myśli?
No tak myślę, że to jest gdzieś całkiem niedaleko.
No to gdzie to jest? Proszę bardzo.
Gdzieś tutaj?
Kanada jest tutaj. Nie?
Tutaj chyba.
To jest akurat Norwegia.
A to nie. Tu. Nie, tu.
Czy to jest ten cały tutaj kraj?
Nie, nie, na pewno nie.
Nie, to nie jest to?
Na pewno nie.
Wkręcam cię?
Tak.
Wskaż mi Morze Bałtyckie.
Morze Bałtyckie to będzie tutaj.
Widzę, że dobrze starałeś do góry nogami. Nie chcesz, żebym cię obrócił?
Nie.
Szacun, szacun. Dobra, będziemy cisnąć tak przez cały odcinek.
Gdzieś tutaj?
To jest Morze Śródziemne.
Czekaj, tu... Co to za mapa?
Tutaj nie ma Bałtyku.
A dlaczego?
Nie wiem, ale nie widzę nigdzie Morza Bałtyckiego.
To jaka to jest mapa?
No wygląda podejrzanie.
Wygląda podejrzanie. Co jest w niej takiego podejrzanego?
Jest zmyślona?
Ciężko, dobra.
Nie wiem, naprawdę, No.
A wskaż mi Polskę.
Nie wiem jak wygląda, ale kurde, wydaje mi się, że tu.
To jest kraj w Afryce.
Okej.
Powiedz mi, gdzie mamy Grecję?
Grecja będzie tutaj.
Tak jest, kurde, dobry jesteś w tę mapę.
Coś bym strzelał tutaj, ale to raczej gdzieś w tych okolicach.
<laughs> To czemu chcesz strzelać tutaj, skoro myślisz, że bardziej tutaj?
No No bo to jest właśnie nie wiem.
To są może jakieś te punkty?
Grecja będzie tu, mamy gdzieś Chorwację. Gdzieś tutaj? W tych okolicach?
No to Grecja to jest tam we Włoszech. Nie.
Sponsorem tego odcinka jest Nord VPN, jedno z najprostszych narzędzi, dzięki którym możecie zadbać o swoje bezpieczeństwo w sieci. W praktyce oznacza to ochronę przed śledzeniem, zabezpieczenie domowej sieci Wi-Fi oraz możliwość korzystania z internetu bez ujawniania swoich danych. NordVPN działa w tle i szyfruje wasze połączenie, dzięki czemu to, co robicie online, pozostaje tylko dla was. Korzystanie jest proste, wybieracie kraj na mapie, klikacie połącz i gotowe. Do tego aplikacja ma funkcje blokujące złośliwe strony, ochronę przed phishingiem oraz narzędzie do monitorowania wycieków danych, które poinformuje Was, jeśli Wasze hasło lub e-mail trafiły do sieci. Można też korzystać z ponad 8000 serwerów w ponad 160 krajach, co przydaje się podczas podróży lub gdy potrzebujecie stabilnego połączenia do pracy. Aplikacja oferuje również zabezpieczenia przed zagrożeniami online, takie jak blokowanie trackerów i złośliwych plików, a także monitorowanie dark webu, które sprawdza, czy wasze dane nie pojawiły się w miejscach, gdzie zdecydowanie nie powinny. Z NordVPN korzystacie na telefonie, komputerze czy tablecie. W jednym abonamencie nawet na 10 urządzeniach. Wejdź na stronę nordvpn.com/matura i wykup plan na 2 lata plus 4 miesiące gratis. A my lecimy dalej z odcinkiem. Brazylia?
Brazylia to największe państwo w Ameryce Południowej.
Dobra.
Tutaj. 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 Te rejony, nie? Tutaj?
Gdzieś, no blisko, tu, no nie, nie, nie.
Tu?
Nie.
Tu?
Nie.
Tu?
Nie.
Tu?
Nie.
Tu?
Nie.
To tu?
Tak! To największy kraj na...
Nie, to był Meksyk.
Aha, to Brazylia jest gdzieś tu. Nie. A to nie było tu?
Tu gdzieś tutaj, ale na pewno nie wiem.
Skandynawia?
Skandynawia to będą te okolice tutaj.
Dobra.
Tu gdzieś.
Skandynawia to gdzieś w górach wiem, że jest.
Na północ od Polski czy na południe od Polski?
Gorzej wskazać. Nie no, bardziej dół, bo góry.
Kraje skandynawskie, no to jest ten dół cały tu. Tam Albania.
Pacyfik.
Pacyfik to będzie po tej stronie.
Tak jest.
Tutaj?
A co to jest Pacyfik?
Pacyfik to jest wyspa, która należy do Stanów Zjednoczonych.
Pacyfik, oj, to już w ogóle powinienem wiedzieć. To będzie tu, ten?
Pacyfik będzie, no tu jest spokojny.
Tutaj gdzieś.
Tak, bardzo dobrze. I co to jest Pacyfik?
Morze.
Morze? Na pewno?
Nie, ocean.
Ocean. A co to jest tutaj to?
Nie wiem, Ocean Indyjski.
Nie.
Nie.
Nie jest tu u góry?
Nie.
Gdzieś...
Nie.
Też nie wiem. Nie, tu nie. Tu?
Tu jest Pacyfik. A co jest tutaj?
No też nie wiem.
Tutaj.
To Atlantyk.
To Atlantyk. Niżej? Tutaj, na górze?
Mm. Poproszę ciebie o Wakandę.
Wakanda? No to Wakanda to jest fikcyjne państwo w Marvelu, ale mieściłoby się gdzieś w Afryce.
Mieściłoby się gdzieś w Afryce, no ale wiadomo, tu nie ma.
Nie wiem, Afryka? Coś takiego?
To gdzie w Afryce?
Tutaj?
Tu.
To jest stricte strzał będzie, nie wiem, pierwszy co mi do głowy przyjdzie gdzieś tutaj.
Kraj, którego stolicą jest Buenos Aires.
Buenos Aires będzie Argentyna, to tutaj.
Super.
Ogólnie no to Brazylia. I Brazylia jest gdzieś tutaj znowu.
Jak się nazywa ten kraj?
Brazylia?
Tu gdzieś? Nie, gdzieś tu? Tu?
Nie. Nie.
Tutaj?
To jest Francja. Francja, Buenos Aires.
No nie, no Francja to nie Buenos Aires, oczywiście. Tutaj?
Portugalia.
Portugalia. Tutaj?
Nie.
Tu?
Nie. Wskaż Hiszpanię.
Hiszpania tutaj.
Tak jest.
Nie, to jest... Tak, to jest Hiszpania. Czy nie?
To jest Francja.
Tu jest Hiszpania. Nie, to jest...
To jest Wielka Brytania.
Tutaj?
To jest Turcja.
Turcja to jest.
Co to Wołga?
Wołga to jest rzeka w Rosji.
Tak. Z jakiej dziedziny to jest pytanie?
Historia, biologia.
A gdyby to była historia, co to by było?
Jakaś broń, nie wiem.
A w biologii co to mogła być Wołga?
Część jakiegoś organizmu.
Czyli samochód.
Tak.
Coś jeszcze oprócz tego?
Mercedes to jest. Chyba.
Wołga to Mercedes.
Tak.
Jakaś łacina to jak mi się kojarzy.
Co to znaczy w tej łacinie ta Wołga? W szkole uczyłeś się łaciny?
Nie.
To skąd wiesz?
No, tak to brzmi.
A jak ci powiem, że nie łacina?
Ten, to brzmi jak jakiś płot. Tak dla mnie, no.
Jak płot.
Rzeka, gdzie ona sobie płynie?
W Polsce też jest.
Zaraz...
Jest, płynie.
Granica między Europą a Azją.
To mniej więcej bym powiedział tutaj, to będzie Ural, tak?
Ural, tak.
Gdzieś tu?
No Azja to jest gdzieś tutaj, w tych sferach.
A Europa?
No Europę mamy tutaj, no tu mamy Polskę przecież i te wszystkie kraje dookoła.
Tak jest. To gdzie była ta granica?
Dokładnie nie mam pojęcia, no ale to musi być gdzieś tutaj pomiędzy raczej.
Tu jak jest Polska, no. Tu i tu.
I tak ta granica idzie.
No.
Australia?
Tutaj.
Super.
Australia to chyba to było. Nie.
To jest Ameryka Południowa.
Aha. Czy no nie wiem. Kurde.
A może nie ma?
Właśnie tu chyba nie ma, bo to było tu gdzieś tak, tu...
Tu gdzieś była Australia.
No.
Gdzieś tu! Tak mi się wydaje.
To jest Australia.
Mhm.
To jest Francja.
Okej.
Bo ty to pomyliłeś z Austrią, czy...
Nie, nie.
Australię wskazywałeś?
Tu. Tak, Australia to nie było...
Nie było na mapie.
No.
Okay. Który kraj jest bliżej Polski? Turcja czy Mongolia?
Turcja.
Tak.
Mongolia.
Mongolia?
Na pewno?
<laughs> To jest trochę chybił trafił.
Mongolia.
Mongolia chyba jest bliżej.
Wskaż mi tutaj Japonię.
Japonia. No, tutaj.
O, dałeś radę.
To?
To Indie.
To? Nie. <laughs> Gdzieś tutaj? To? Tu?
Nie, nie, nie.
No to akurat jestem pewny, że tutaj, tylko które konkretnie?
No to dałeś.
No to bym powiedział, że tutaj.
Nie wiem, gdzieś tu.
Mm-mm.
Gdzieś tutaj?
Nie.
Tu gdzieś.
O, gdzie jest Japonia? Lubisz Japonię?
Żarcie lubię z Japonii.
O, jakie żarcie?
Sajgonki.
Nie wiem, czy to nie jest chińskie danie, ale...
Takie, no ale takie...
Ogólnie azjatyckie.
No ogólnie takie lubię właśnie.
tak Okay. To ogólnie azjatyckie, gdzie jest Azja? Najpierw na tym się skupmy.
Azja? Tutaj. Nie.
To już ci mówiłem, że to jest Ameryka Południowa.
Powiedz mi, czym są Sudety?
Sudety to też będą góry. Mniej więcej Polska, Czechy.
Wskazuj.
To gdzieś tutaj.
Tak, wskazałeś dobrze.
A to w Europie jest?
Tak.
Okej. A ja strzelam, że gdzieś tu. Nie, nie, nie.
Mm-mm.
Gdzieś po tej stronie to będzie.
Tu gdzieś.
To pokazujesz na...
Nie, nie. Tu gdzieś.
To jest gdzieś Libia, tak?
Czym są fiordy?
W Norwegii są fiordy. I fiordy to są bodajże takie skały położone przy wodzie w Norwegii, taki punkt ładny widokowy.
Takie wybrzeża skalne, bardzo ładnie.
Dokładnie.
Że to są jakieś prądy? Prądy wodne?
To na Bałtyku mamy tutaj w Zatoce Gdańskiej mamy fiordy.
To chyba bardziej takie oceaniczne.
Fiordy?
Jest takie znane pytanie, co jedzą fiordy?
A co są fiordy w ogóle?
No to była podpowiedź, no.
Aha.
No.
A nie wiem, meduzy?
Kurczę, nie chcę powiedzieć, że pagórki, ale coś... Nie, nie pagórki, przepraszam.
Czy w Polsce znajdziesz fiordy?
Tak?
Okej. Jak ci to brzmi? Co to może być?
Albo coś z ruchem ziemi, albo z wiatrami i kurde, nie wiem.
Czy jest to coś żyjącego, czy jest to coś martwego?
Żyjącego, jak się czymś żywi, no to, To chyba tak.
okay.
O, no obstawiam, że jakieś ryby, ale...
Jakieś ryby?
To mi się kojarzy z wikingami.
Do czego wikingowie wykorzystywali fiordy?
Do przemieszczania mi się wydaje, że to ich statki były.
To ile się mieściło wikingów na jednym fiordzie?
No tak do 20.
Wskaż Grenlandię.
Grenlandia tu, tutaj.
Super.
Gdzieś jest tutaj. Czy coś, nie?
Nie, nie, nie. Jest dużo większa.
Jest, nie, nie pasuje mi, nie ma jej tutaj.
Gdzieś tutaj?
Tu mamy Norwegię, a Grenlandia?
Grenlandia jest w Europie?
Tu?
To jest Wielka Brytania, tak pomiędzy wyspy.
O Boże, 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 dobra.
To jest Grenlandia?
To już wszystko w tym odcinku, a ja przypominam, że nasze obie gry zamówicie 10% taniej w naszym sklepie maturatobzdura.pl wraz z darmową dostawą, a my się widzimy co wtorek o 16:00.